Dzień dobry wszystkim, witajcie. Słuchajcie, jakiś czas temu, gdzieś z 2, może 3 tygodnie temu, było dosyć głośno o tym, że pewien kierowca rajdowy, Miko Marczyk, samochodem Skoda Superb, dwulitrowym dieslem z napędem na przód, samochodem w wersji 150-konnej, przejechał z Łodzi do Paryża i z powrotem, pokonując dystans 2873 km, zużywając średnio 2,6 litra oleju napędowego na 100 km. I powiem Wam szczerze, że zacząłem się zastanawiać troszkę bardziej nad tym, jak chłopaki tego, kurczę, dokonali. Pytań mam co najmniej kilka, a związane są one głównie z tym, że nie zostały przedstawione wszystkie niuanse jakby z tym związane. Pierwszy temat jest taki. Na przykład fakt, że z Łodzi do Paryża i z powrotem do Łodzi nie jest 2873 km, tylko znacznie więcej. Druga kwestia jest taka, że nie wiemy, na jakich oponach jechał ten samochód, z jakim ciśnieniem w tych oponach jechał samochód. Nie wiemy, ile zostało zatankowane realnie paliwa. Dalej, nie wiemy, czy na przykład chłopaki bawili się ze składaniem lusterek, czy też nie. Nie wiemy, czy na przykład do samochodu nie został zamontowany boks, który obniża zużycie paliwa. Nie wiemy, czy z samochodu nie zostały wymontowane jakieś elementy wyposażenia, typu, nie wiem, jakieś zapasowe koło, którego raczej teraz nie ma, ale są styropianowe wytłoczki. Jest tam jakiś może głośnik basowy. A jeśli nie, bo była to wersja raczej podstawowa, to najprawdopodobniej można było na przykład wyjąć tylną kanapę i uzyskać parę kilogramów mniej na wadze. No, dla uzyskania jak najlepszej tutaj, jak najlepszego zużycia paliwa ma również kwestia aerodynamiki i przyglądałem się zdjęciom tego Superba, ponieważ sami mieliśmy Superba i ten Superb jakiś taki, według mnie, jakiś taki dosyć niski jest. O ile są tam podstawowe koła, nie chcę teraz ściemniać, bo nie wiem, czy tam jest 16 czy 17, natomiast wiemy, że im większe koło, tym szersza opona, wyższe zużycie paliwa, a to negatywnie wpływa właśnie na zużycie paliwa. Ja osobiście, gdy mieliśmy Superba z żoną, była to wersja przedliftowa, trójka, 2019 rok, z siedmiobiegowym DSG napędem na przód, 190-konnym dieslem zchipowanym na 225 i 480 bodajże 4 Nm momentu obrotowego. Najniższe zużycie paliwa, jakie udało mi się uzyskać, wynosiło 3,8 litra na 100 km.
Każdym samochodem, którym jeżdżę na co dzień, staram się zobaczyć kres swoich możliwości lub auta możliwości. W sensie, no mnie już się nie da, tak? Oczywiście zawsze w jakimś tam zakresie rozsądku, tak? I zobaczcie, ten filmik, który chłopaki opublikowali, mam tu na myśli Miko Marczyka i masę różnych innych wydawnictw motoryzacyjnych, dały mi bodziec do tego, żeby raz jeszcze przeanalizować, że tak powiem, swoje zapędy motoryzacyjne i spróbować zrobić wszystko, żeby samochód palił mniej. I co Wam chcę ciekawego teraz pokazać. Audi Q5 2020, 18-calowe koło zimowe, opona w rozmiarze 235 na 60 na 18, 2,2 atmosfery w kole, napęd przód, tył, 163 konie diesel. Zrobiłem dzisiaj traskę, jadąc zgodnie z przepisami tym samochodem. Odpalmy go. Pokonałem 190, słuchajcie, 4 kilometry. Zużycie paliwa mam na poziomie 4,7 litra. 4,7 litra to niewiele jak na taki samochód. Jazda zgodna z przepisami. Zobaczcie, 75 km to prędkość średnia moja. Miko Marczyk miał 80 km na godzinę prędkości średniej, więc musiał jechać głównie tak naprawdę autostradowo. Ja natomiast z jedynych rzeczy, których się dopuściłem jadąc tym autem, to po pierwsze żadnych mocnych wyprzedzeń, żadnych hamowań, nie jechałem za ciężarówką. Na drodze ekspresowej, której miałem gdzieś 70% mojej trasy, bo jechałem Szczekociny, Kielce, Szczekociny, jechałem 102 km na godzinę na tempomacie, z prawidłowym ciśnieniem w kołach, z klimatyzacją w funkcji tutaj eko, czyli de facto kompresor klimatyzacji był wyłączony, bez podgrzewanych lusterek, bez podgrzewanego fotela, z temperaturą na dworze 10 stopni. Wiem, że z tego spalania można delikatnie jeszcze zejść, ponieważ udawało mi się nieraz uzyskać wynik 4,5 litra, ale słuchajcie, to jest nadal 4,5 litra, a my mówimy o zużyciu paliwa na poziomie 2,6. Napiszcie proszę w komentarzu, co o tym myślicie, jakie chłopaki zastosowali triki, co mogli, że tak powiem, zrobić, bo jedyne, co mi przychodzi do głowy jeszcze, co można zrobić, nabić powietrza 3,5 atmosfery w koło, obniżyć maksymalnie samochód, obniżyć maksymalnie jego wagę, okleić folią na przykład samoprzylepną Zakleić wszystkie tam szpary z przodu między lampami, między maską, żeby auto zrobiło się maksymalnie aerodynamiczne. No nie wiem, zamknąć lusterka, jeśli to możliwe, zainstalować boks zmniejszający zużycie paliwa, no ale nadal nam pozostaje przecież kwestia choćby wypalania filtra cząstek stałych. No przecież na to wypalanie filtra cząstek stałych za te 2800 km, no nam Superb realnie wypalał filtr raz na jeden bak paliwa. Więc przecież on też pobiera dość dużą ilość paliwa. Ja Superbem zrobiłem kiedyś Kołobrzeg i z powrotem. Przejechałem 1250 km na pełnym baku, 70 litrów, w pełni załadowanym samochodem w 3 osoby, na powrocie już w dwie. I wydawało mi się to wyczynem niesamowitym, a tu mówimy o dystansie ponad dwukrotnie większym. Napiszcie proszę, co waszym zdaniem chłopaki zrobili, że to auto aż tyle przejechało. Niemniej ja zupełnie nie kopię się w tym. Mnie po prostu bardzo ciekawi technika, ponieważ szkoda, że nie powiedzieli tego, że słuchajcie, zrobiliśmy tak, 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 uzyskaliśmy wynik taki, bo zrobiliśmy właśnie tak. A oni cicho sza, nowy Superb, 2,6 litra zużycie. Nie wiem, ale chętnie się dowiem. Cześć.